Sądzę, że skumulowały się w polskiej gospodarce lata błędów, które popełniały główne władze w naszym kraju. Sądzę też, że rzadko sobie zdajemy sprawę z tego, jak wielki wpływ na to rozregulowanie gospodarki ma czynnik ideologiczny, taki ideowy, prawda? Taki na przykład jak utrzymywanie niskiego bardzo bezrobocia. Jak wiemy, w ideologii każdej władzy jest to, by ludzie mieli pracę i to jest słuszne. Kiedy jednak robimy wszystko w ten sposób, by gospodarka zatrudniała głównie ludzi o niskich kwalifikacjach, to ostatecznie dochodzimy do takiej sytuacji, w której w kraju, w danej gospodarce nie ma już kto pracować. I bardzo rzadko słyszę takie analizy, które wskazują na problem rynku pracy jako taki problem, jako na problem bazowy, jeden z bazowych problemów, ale ważny dla wysokiego poziomu inflacji, który już odczuwamy wszyscy jako właśnie taki objaw rozregulowania gospodarki. Prawda? Wszystkim się nam zdaje, że rynek pracy jest w bardzo dobrej kondycji, ponieważ mamy bardzo niskie bezrobocie, zarówno to rejestrowane, jak i mierzone przez wskaźnik osób gotowych do podjęcia działalności zawodowej. Te wskaźniki są naprawdę bardzo niskie, ale to także oznacza, że ludzie mają bardzo silną pozycję przetargową, zarabiają spore pieniądze i wynagrodzenia nasze polskie, wiem, że większość z Państwa na pewno tego nie odczuwa w portfelach, ale jednak rosły szybciej niż wydajność pracy w naszym kraju. A to już prowadzi do nierównowagi. I w pewnym stopniu również widzimy tę nierównowagę w inflacji, bo nie jest normalne, kiedy po prostu, no powiedzmy, wypracowujemy kwantum wartości, ale otrzymujemy dwa razy więcej za to pieniędzy, bo coś z pieniędzmi, które nie mają pokrycia w produktach czy usługach, musimy zrobić. A kiedy je wydajemy, podnosimy poziom cen konsumpcyjnych i wówczas widzimy rosnącą inflację, budzi się panika. Mamy tak zwany efekt drugiej rundy, czyli wszyscy widzą, że jest wysoki wzrost cen, a zatem trzeba szybko przygotować się i zaakceptować ten wzrost cen i przyjąć strategie obronne, czyli jeszcze więcej wydawać, chroniąc przed inflacją nasze pieniądze w towarach czy w usługach, podnosić ceny swojej produkcji, akceptować coraz wyższe ceny narzucane nam. No i po prostu w takiej spirali inflacyjnej, cenowo-płacowej jesteśmy w tej chwili. Ogromna większość tego wskaźnika inflacji, z którym którym mierzymy nierównowagę w naszej gospodarce teraz, pochodzi właśnie z błędów w polityce gospodarczej. I nie jest oczywiście bez znaczenia także ta druga część naszej inflacji, czyli powiedzmy, jeżeli za błędy, czyli błędy odciskają się inflacją na poziomie powiedzmy jakieś 9-10% punktów procentowych we wskaźniku, który w tej chwili sięga 15,5%, a pewnie przekroczy 16%, no to jeżeli 9 punktów to są wypracowane ciężko przez nieudolność rządzących punkty mierzące nierównowagę w gospodarce, to kolejne 5 z pewnością należą do dwóch plag, które spotkały Europę i świat, czyli pandemii COVID i wojny Putina o likwidację Ukrainy. Te dwie plagi przyniosły więc dodatkowy, jeszcze wzmacniający efekt, który teraz odciska się ogromnym, ogromnym niepokojem w społeczeństwie i wśród ekonomistów, bo proszę Państwa, nie ma dobrej metody, by łagodnie wyjść z takiego poziomu nierównowagi, jak w tej chwili mamy. Musi to nas wszystkich zaboleć, musimy po prostu zbiednieć i to jest najgorsza wiadomość gospodarcza z ostatniego roku, a nawet 3 lat.